Chcielibyśmy Państwa zaprosić wraz z Zugim na gwóźdź dzisiejszego programu, naszego trzeciego odcinka.
Tak, gwoździem dzisiejszego programu jest sprowadzone prosto z Japonii najnowszy styl w ogóle na polskim i swarzędzkim rynku, czyli walki robotów. Jest to, jest to niesamowita, niesamowita sprawa, aczkolwiek jest trochę uproszczona na polskie realia, ale większość, nie wiem, standardów zostało zachowanych prosto z tajnych laboratoriów z Tokio, gdzie tam odbywają się takie zawody co roku.
Tak jest, to jest zresztą rewelacja, ne? Tokio. Tak.
My mamy zamiar,
Z Ugim wykradliśmy plany tych robotów i w Polsce.
ale, ty, ale to nie mówmy tego, bo to jest nielegalne, no.
To jest nasza sprawa.
I mamy zamiar to wprowadzić na szeroką skalę w Polsce.
Tak. I teraz będzie pokazowa walka między robotem Pegasus i Commodore.
Patrzcie! Przedstawię teraz zasady. Roboty mają już je wszystkie wgrane do swojej pamięci ROM, RAM, C D ROM i twarde dyski mają.
I twarde dyski.
Każdy ma jeden twardy dysk, pojemności nieważne jakiej. I tak, zasady, zasady są takie. Wygrywa ten, który zabije drugiego. Zabicie polega na y, wylaniu się zielonych soków przez rurki sprężynowe pod tak zwanymi tam...
Pod zespołami.
Pod, zespo o, pod zespołami. Dziękuję. No i powoli zaczynajmy walkę. Ja tutaj mam pilota gdzieś.
Ile rund
Yy, jeszcze nie wiadomo, ile będzie walka trwała rund, ponieważ... No zobaczymy, ile wytrzymają roboty. Jeszcze ich nie testowaliśmy. Masz pilota?
e, mam. Ale nie dość na razie, bo nas, bo trzeba się odsunąć.
No to dobra, trzeba, trzeba, trzeba zacząć walkę, nie?
No.
Dobra, spokojnie, spokojnie, proszę państwa. Dalej.
Trzy, cztery.
O, ruszyły! Ruszyły! Co za szybkość! O! O!
O mój Boże, odpadła mu głowa, ale robot przeszedł błyskawiczną transformację i ma już nową. I jest gotów do walki o główną nagrodę, jaką jest sakiewka z uranem, który da mu nadludzką i nadroboto, nadrobocią siłę.
Dobra.
O, to za cios w klatę! I błyskawiczna kontra Commodore. O Boże, coś się dzieje, za destrukcja na ekranie. To już prawie trzecia wojna światowa. O nie, zawodnicy stracili broń, doszło do bezpośredniego zwarcia, które może się źle zakończyć dla jednego z robotów.
Nie, nie broń.
I następuje rozwarcie.
Alt F cztery!
To chyba cios kończący tego zawodnika. O Boże! Oba roboty uległy destrukcji. Chyba nic już z tego dzisiaj nie będzie. Oba.
Dziękujemy bardzo Państwu za obserwację w tym roku Mistrzostw Walki Robotów.
Nie ma mistrza w tym roku.
No niestety coś chyba za zawiodło, nie wiem, bateryjki pewnie siadły albo, albo procesory.
Albo procesory może.
Ważne, że obydwa przegrały i wygrały. W sumie nie wiadomo.
W tym momencie my mamy woreczek uranu jest nasz.
Tak, sami tego obrobimy i s...
Obrobimy. I zapraszamy na przyszły rok.
no.
Może będziemy mieli lepsze modele, bo te, jak widać, są w dość opłakanym stanie.
No, będzie trzeba je trochę wyremontować, ale ja myślę, że w ogóle je wywalimy i nowe wstawimy. Dobrze, dziękujemy.
To jest. Na lepszy model je po prostu zmienimy.
Dziękujemy.